Hot szesnaście Challenge dwa. Sin, bardzo dziękuję za nominację. Link do zbiórki macie oczywiście w opisie. Wpłacamy, każda złotówka ma znaczenie. Także jeżeli możesz, to wspomóż. Lecimy z szesnastką.
Fifty ones beats.
Panie Duda, urządziłeś sobie żart i kpinę, nawijasz szesnastkę, by wybielić swoje imię. Akcja szlachetna na polskie szpitale. Ty wolałeś dwa miliardy wjebać w propagandę. Żyjemy w państwie kłamstwa i obłudy. Fejkowe informacje płyną z każdej rządowej rury. Przekaz prawdziwy, choć scenariusz ponury. Obywatele zniszczą wszystkie wasze mury. Składam ukłon i pełen szacunek dla służby zdrowia, lekarzy, pielęgniarek. Prosta taktyka, znów te wersy tak gorące, że nie przejdziesz obojętnie na szesnaste. Dziś nie skończę, jest nominacja, no to przyjmę ją na klatę. Mam od chuja zalet, stale czynią one mianem facet życie na ławce, tamte lata dawno za mną. I pierdolę te demony, które mówią słowo zazdrość. Szybkie nominacje. Elf, Radowity Wojtas z zagranicy Blowek. Włączacie się do akcji, pomagajmy. Cześć.